Na Starym Cmentarzu w Krośnie wkrótce ruszy kolejny etap prac konserwatorskich. W tym roku odnowionych zostanie ponad 30 zabytkowych nagrobków.
Właśnie odbyła się komisja z konserwatorem wojewódzkim, podczas której wybraliśmy do renowacji 37 z nich. Oczywiście liczba ta będzie już wiadoma w pełni w momencie, kiedy rozstrzygniemy przetarg i będziemy wiedzieć, jaką kwotę wykonawca powie, ale liczę na to, że te 37 nagrobków uda nam się odrestaurować.
W ramach projektu nie tylko odnowione zostaną nagrobki, ale również przywrócona zostanie historyczna przestrzeń cmentarza.
W ramach zadania uda nam się również odtworzyć przestrzeń zabytkowych alejek, które były stworzone już na samym początku układu cmentarza, więc te alejki również postaramy się odtworzyć w ramach funduszy, które udało nam się pozyskać.
Podczas wyboru miejsc do renowacji komisja brała pod uwagę kilka czynników.
Wszystkie nagrobki na Starym Cmentarzu są dla nas bardzo cenne, natomiast przede wszystkim patrzyliśmy na stopień zniszczeń, na wartość artystyczną, historyczną, kto w tych grobowcach spoczywa. Ale przede wszystkim musimy patrzeć całościowo, praktycznie z każdego sektora, ponieważ cmentarz jest podzielony na kilka sektorów, z każdego sektora zostały wybrane do konserwacji zostało wybranych kilka nagrobków. Żeby też nie skupiać się tylko załóżmy na jednym miejscu, żeby ta renowacja była płynna, żeby ta przestrzeń tego cmentarza uzyskała właśnie jak pewną równowagę, jeżeli chodzi o prace restauratorskie.
Prace wymagają odpowiedniego przygotowania i przejścia przez procedury administracyjne.
W tym momencie chcemy przystąpić do wyłonienia wykonawcy, który opracuje nam programy prac konserwatorskich, na podstawie których uzyskamy decyzję i zezwolenie konserwatora wojewódzkiego na przeprowadzenie prac. No i kolejny etap to będzie ogłoszenie przetargu na wykonanie już prac restauratorskich i konserwatorskich wszystkich zaplanowanych obiektów.
Środki na inwestycje pozyskano z programu Polski Ład, ponad 720 tysięcy złotych. Na realizację prac przewidziano 12 miesięcy.